Radio Planeta dziewięćdziesiąt pięć i jeden F M.
Planeta.
To już trzynasta, dzisiaj poniedziałek, siedemnasty dzień sierpnia.
Globalna informacja imprezowa.
Kolejny wakacyjny tydzień przed nami. Mam nadzieję, że na imprezowanie nastawieni. To lecimy. Dzisiaj już możecie pośmigać. Przykładowo w Gwarku w Gliwicach. Tutaj Freaky Monday D J Sleeper zapewne nie pozwoli wam zasnąć. Jutro w Dyskim Vertigo macie możliwość harcowania przy latynoskich brzmieniach i starszych nagraniach. Za to w środę do siebie wszystkie dziewczyny zaprasza Chorzowska Czekolada. Tam Ladies Night, a początek o dwudziestej pierwszej. I jeszcze propozycje weekendowe. Piątkowo Trance Night w wyższym wymiarze. Andy i Nowik miksowali będą w dużej sali, w małej zaś jak zawsze Live Spastik. Poza tym Summer House Music Beach Party Edition nad zalewem.